Cześć, dzisiaj gram w taką grę na Robloxie. Będziemy grać o, ogólnie Drooooooper i właśnie właśnie będziemy spadać. Ale też będą przeszkody, czyli nie będzie tak łatwo. Okej, drugi. Wow, wow, wow. Jeśli po, napiszcie, czy mm, mm, to graliście, to bo mi się wydaje, no teraz, może nie wiem, jak długa ona jest, ale jeśli ona jest długa, to możemy zrobić serię albo ileś tam odcinków. To zależy, ile, te, jak długo to będziemy grać. Dobra, spadamy. Okej. Dobra, to było akurat łatwe. Ło. Teraz farma? Okej, trzeba uważać. Teraz morska wersja. Okej. Dobra, przeżyję. Tak. Dobra, szkolny? Co? Po co to szkoły byłyby telefony? No to ciekawe. Teraz halloweenowa. Tylko żebyśmy nie dotknęli tych kolec. Nie chciałabym się ukłuć. Dobra? Okej. Teraz gra Argentyna i Brazylia. To by było ciekawe. No, no, no. Oh my god. Okej, okay, blisko było. Teraz kaczuszki. Ciekawe, kiedy będzie pierwsza moja śmierć. Co nie? Och, no dopiero teraz. No dobra, i tak długo przeżyliśmy. Mam nadzieję, że mi dobrze wyjdzie i jak najwięcej zagramy. No, okej. Okay. Dobra. Tęczę. Okej. Super, super. Dobra. Czy daliście w ogóle, jeśli nie stawiliście suba i łapki do góry, to teraz jest super moment. To co to jest? Jakie ruiny? Ach. Reklamy, reklamy, poza reklamami. Co to jest za koleś? Ma zardzewiałe ręce. Dobra. Chcę tam wejść. Nie da się? Na serio? Dobra. Lifehack nie działa. Jeszcze, jeszcze. Nie, nie wycisnę się. I w ogóle... Na... I w ogóle ci... Mm, ja... Mm, jaki macie skin? Na pewno ładny. Albo nie musi być, ale podobało mi się, by, żebyście mm, przyszli i znaleźli moje imię i byśmy mogli w grupie gdzieś tam grać. I w ogóle to moje imię to jest trochę dziwne. F, F, I, Fiszo. Fi, czyli zwykłe z, z bez kreski, bez kropki, tylko z. F i z bez kropki, ani z kreską. I jeszcze Fiszo, czyli F i Sz O. Trudno się literować, bo nie wiem, skąd mam takie imię, ale nieważne. I najciężej i często będę grać w Roblox w piątek, więc możecie, możecie wpadać na piątki, grać właśnie takie robloxowe gry. I w ogóle to mi się na razie podoba ta gra. Więc dobra. Chicken! Chicken! O nie, trzeba uważać na ich pióry. Okej. Wow, to jest jakaś siwa komputer. Oh my god. Jak się... No nie, znowu nie chcę umierać. Co chwilę. Co chwilę po prostu umieram. Dobra. Okej. Dobra. To nie było tak blisko. pięć centymetrów. Ja nie wiem, no. Ja chyba tego nie przejdę. Dobra. Dajemy radę. Teraz koty. Nie. Dobra. Ze mną nie ma żartów. No jednak. Dobra, staramy się. Mam nadzieję, że to nie zajmie jakieś pół godziny. Dobra. Okej. Dobrze poszło. Okej, drogi. To będzie chyba łatwe. Nie no, jednak nie. Myślałam. Dobra, ale teraz na pewno przejdę. Okej, dobra. Jak widzieliście, mam taką króweczkę. Jeśli nie, to... Dobra. Okej. Wow, wow, wow. Jak to jest duże. Jakie wielgachne. O nie, o nie, o nie. O, blisko. Dobra, nie dotknę. Co to jest za świecący? Nie wiem. O, co? Tak małego? Nie, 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 błagam, nie. Please? Okej, okay, pa pająk? Po co pająk? Ach, spiders. No, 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 jest to coś tam. Nie, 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 nie. Nie wiem. Bo za bardzo nie widzę. Okej, dobra. Hmm, hmm, hmm. Gramy. Okej. Oj, co nie, no mam nadzieję. Dobra.
Dobra, dobra. Okej, okej, okej. Tak, teraz Nether? Albo End, nie pamiętam, chyba Nether. I okej, idziemy do normalnego Minecraft. Teraz chyba to jest End, wiesz? No nie wiem. Dobra, dobra. Bez żartów. Dobrze. Teraz jakieś szat... Szachy. Szachmat. Ja... Napiszcie, czy umiecie grać w szachy, bo ja w ogóle prawie nic nie rozumiem w nim. Ja w ogóle, mój wujek próbował nauczyć, ale nie udawało mi się. I potem nie roz... Tylko pamiętam, że takie normalne coś tam, nie wiem jak się nazywa, to mogło, można iść w prosto jeden raz i dwa razy. Dobra, Squid Game. Tu, wow. Nie wiem, jak to mi się to udało, ale nie jestem w Robloxie takim noobem, ale w ogóle w parkour jestem okropna, ale w Robloxie trochę łatwiej niż w Minecrafcie, bo ja w ogóle prawie nie umiem w Minecrafcie parkoura. Dobra. Wow. Okej. A dzisiaj no może być na koniec. Pa!